Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak należy wykonać prostą kompozycję z bratków i prymul zwanych też pierwiosnkami. Więc tak, przejdźmy sobie, tutaj mamy tutaj mamy y, takie bratki w takich trzech kolorach. Jedną prymulę w takim kolorze i dodatkowo mamy mech. Ja dzisiaj nie będę ich sadził, tylko Wam pokażę oczywiście doniczkę, tylko Wam pokażę, jak należy taką kompozycję wykonać. Jest bardzo prosta w wykonaniu i tania, ponieważ bratki są po złoty sześćdziesiąt u nas. Prymula była po trzy dziewięćdziesiąt, mech mamy tutaj z łąki za darmo, a doniczkę miałem jeszcze po chryzantemach. Możemy ją oczywiście przemalować na dowolny kolor, na jaki nam się podoba, ale ja Wam tu chcę pokazać, więc nie będę ich sadził. Więc tak, tutaj sobie nasypałem na spód, zawsze pamiętajmy, żeby sypać jakąś warstwę drenażową. No i potem oczywiście ziemia, a ja tu nie daję ziemi, bo Wam tylko pokażę. I tak, na tylny plan dajemy jedną prymulę. Na środku umieszczamy żółtego bratka i po bokach dwa pozostałe. Więc tak by to wyglądało, gdyby było bez mchu. A jeśli damy mech, czyli umieszczamy we wszystkich wolnych miejscach, tutaj nam dużo wolnego miejsca nie zostało, z tego względu, że mamy gęsto posadzone kwiaty i bardzo dobrze, ponieważ to jest kompozycja sezonowa i najlepiej sadzić zawsze gęsto. Więc we wszystkich wolnych miejscach umieszczamy mech. Po pierwsze, będzie on yy, utrzymywał wilgoć w środku, a po drugie będzie dość ładnie wyglądał. Więc będzie taka, powiedzmy, typowa wiosenna kompozycja. Nawet możemy sobie to tak ustawić, nie musimy wsadzać do ziemi, tylko pamiętajmy o regularnym podlewaniu. Oczywiście można nawieźć nawozem do roślin kwitnących, jeśli ktoś ma taką potrzebę. I tak, taka kompozycja, ona tak się prezentuje. No i kosztowała nas, no powiedzmy, dziesięć złotych, dlatego że jakby ktoś jeszcze kupował doniczkę i ziemię, to też dochodzą koszty. A tak to i ona powinna się utrzymywać gdzieś średnio do czerwca. Y, oczywiście prymula przekwitnie, możemy ją przesadzić do gruntu. Y, bratki potem również, jeśli chcemy, żeby nam się na przykład rozsiały. Dobrze, dziękuję za ten film, dziękuję, że oglądaliście, że jesteście ze mną. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, polecajcie, zapraszajcie znajomych, którzy się również tym interesują. I życzę Wam wszystkiego dobrego i dziękuję.